Kolejny wynalazek do roboty. Taki trochę nietypowy, jakiś Kim, Kymco Hipster sto dwadzieścia pięć bodajże. A no i co tu mamy? Właściciel zadzwonił, że ma problem z odpaleniem. W końcu go jakoś tam odpalił, ale motocykl, motocykl zaczął dużo palić, dziwnie pracuje, dużo tego paliwa bierze. No i no tak przy okazji przygotowując go do rozbiórki, co znalazłem. Świeca wygląda tak, no jak dużo pali, to, to było przewid-, można było to przewidzieć, ale świeca D P R osiem E A dziewięć. No kurde, prosto ze Fioty tysiąc dwieście. A tu powinna być y, świeca D R osiem E A, czyli świeca do śmietnika. To nie powinna takiej być. Um, tak przy okazji sobie sprawdziłem tutaj filtr powietrza. No nie wiem, jak, co za pomysł tutaj w środku jest. Są dwie takie e, siatki druciane. I jeszcze w środku między nimi jest taka przekładka z takiej jakby twardej takiej gąbki. No może tam jakąś muchę, e, czy jakiś, nie wiem, liść to zatrzyma, ale jakiś taki kurz czy coś, to to wszystko leci do silnika. No ale sprawdziłem. W serwisówce wygląda dokładnie to tak samo, no bo więc może taka, e, taka myśl przy, im przyświecała. Nigdzie nie ma nic, że to powinna być jakaś gąbka nasączona e, olejem, tylko taka siatka. Nie wiem, może to wytrzymuje. No ale na razie tak, trzeba, mm, muszę ten gaźnik wymontować, e, sprawdzić, jak on tam w środku wygląda, e, wyczyścić go e, i ustawić według zaleceń serwisowych. E, zobaczymy, czy to coś pomoże. E, gaźnik z Kymco na wierzchu widać. E, nie wygląda za pięknie. Tutaj śruby jakieś kurde wynalazki. No, myśl techniczna, może to nie jest jakiś górnych lotów. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Tak wygląda gaźnik od Kymco w środku. No jak tutaj e, taka smoła jest w tej komorze pływaka, co tam może dziać się w środku? O, myjka. Idzie do myjki. A później ustawianie. No nie wiem, jak to uszczelka, no ona niby tutaj jeszcze wystaje. Zobaczę, czy w ogóle to jest jeszcze dostępne gdzieś, czy to można kupić. No, jeszcze sprawdzę może kompresję. Tak mnie coś tknęło. Może on coś tutaj ma problem z kompresją. Trochę ciężko mi będzie, ale zrobimy tak. Zakręcę. To i tak gaźnik jest zdjęty. O, dziesięć. O, czyli to jest ok. Gaźnik już jest po czyszczeniu. No tutaj wyszło, że to takie plamy tutaj na dnie. To jakieś brudne paliwo było, coś tutaj stało. Jakieś takie dziwne plamy wyszły, jakieś wżery. Tego już nie doczyściła myjka, no ale i tak jest błyszczące. Gaźnik ogólnie wyszedł czysty. Nie nakręciłem, woda była po prostu smoła z niego. Musiałem zamówić tą uszczelkę tutaj, bo ta stara nie dość, że tutaj już w kawałkach się rwała, to poza tym była tak płaska, że nawet nie wystawała ponad krawędź tej pokrywy. Teraz no ciężko to tak złapać, ale, ale ona wystaje. Nowiutka uszczelka. A reszta jest po prostu doczyszczona, bo znalezienie zestawu naprawczego stricte do tego gaźnika to jak to w tych takich wschodnioazjatyckich, w tych wszystkich azjatyckich pojazdach z niższej półki to jest po prostu no ciężka sprawa, żeby trafić dokładnie to, co trzeba. No uszczelkę po prostu tam znalazłem po kształcie. No i tyle. Składam gaźnik, zakładam go do motocykla i zobaczymy, czy on odpali.
Gaźnik już siedzi na swoim miejscu. Przy okazji, że musiałem tutaj wykręcić tą budowę filtra powietrza, bo w ten sposób było mi łatwiej wcisnąć ten króciec tutaj. On wcześniej był po prostu tak, powiedzmy, na sztukę byle jak wsadzony. W ogóle ten kołnierz tutaj nie wchodził, nie uszczelniał. Tak samo tutaj ta obejma wisiała sobie, była jakaś śrubka na sześciokąt wsadzona, ale ona tutaj było tak rozwalone, już chyba raz ktoś to rozwiercał i próbował tu coś, może to nakrętka była. No ja zrobiłem także większą śrubę na imbusa, ponieważ na śrubokręt krzyżakowy nie mogłem znaleźć takiej. A tutaj na dole na, nagwintowałem, tutaj troszeczkę rozwierciłem ten otwór, żeby to miało miejsce, jakieś ręce i nogi, że tak powiem. No i przy okazji pokażę, jak wygląda tutaj w tym Koreańczyku filtr powietrza. Czyli to jest tak, z dwóch stron są tutaj wsadzone takie przekładki z takiej, powiedzmy, siatki metalowej. No chyba jakoś, jakoś tak. Jedna. Z tyłu jest gdzieś tutaj chyba druga, tak jak widziałem. Ona tak jakoś dziwnie, bo tak, może tak. Nie wiem. Muszę sobie jeszcze popatrzeć. A między to jest to. Um, Kymco odpaliło bez problemu. Um, pracuje nawet równo. E, tutaj średnie obro-, wolne obroty to powinno być tak tysiąc sześćset plus minus sto, tak podaje serwisówka. E, no i tak mniej więcej ustawiłem. Można jeszcze delikatnie mu te obroty obniżyć. Nawet ładnie reaguje na gaz. Także myślę, że to była wina e, przede wszystkim tej świecy. E, no i gaźnik po czyszczeniu e, będzie lepiej chodził. No i tak, tutaj były na pewno przedmuchy na, e, do filtra powietrza e, na tym króćcu. O, i jeszcze co zauważyłem, e, tu jest kranik podciśnieniowy w zbiorniku paliwa i ten przewód, który powinien być do niego podłączony, był podłączony chyba gdzieś indziej, ale to sprawdzę, jak będę zakładał zbiornik paliwa.